Witam bardzo serdecznie, witam wszystkie wodniki na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop na wrzesień dla zodiakalnych wodników, ascendentalnych, czy w słońcu, czy w księżycu, to zapraszam bardzo serdecznie na ten horoskop, jeśli macie ten znak. Czy w słońcu, czy w księżycu, również dla Was, kochani. Dobrze. Wodnik, karty Tarota. Jaki to będzie miesiąc dla wodnika? Bardzo, bardzo dobry miesiąc. Dużo spraw związanych z rodziną. Możliwy jakiś urlop, wyjazd, dobry status finansowy, ale też tutaj niektórzy, powtarzam, niektórzy mogą, oprócz urlopu, mogą mieć zwolnienie lekarskie. Także dbajcie o siebie. Też takie przeczekanie możliwe, że w pewnych sprawach finansowych. Może coś się odwlecze, finansowych czy rodzinnych. Może na coś trzeba będzie poczekać. Nie będziecie chcieli podejmować tak szybko decyzji, prawdopodobnie w tym miesiącu. No dobrze, zobaczymy, co w pracy, co w karierze dla Was. Praca, kariera u wodnika we wrześniu. Nowe początki na pewno, bo tutaj wyszły dwa asy i królowa kielichów. Nowe początki, nowe pomysły, możliwe, że jakaś delegacja Was czeka, docenienie, ale też tutaj bardzo empatycznie będziecie podchodzić w sprawach pracy. Będziecie bardzo, moi drodzy, z sercem podchodzili do pewnych nowych zadań. Ja bym powiedziała. Bardzo uczuciowo, empatycznie. Ktoś możliwe, że też w pracy będzie dla Was życzliwy, spojrzy na Was takim dobrym, serdecznym okiem i okaże wsparcie. Również dobry status, możliwe, że nowy cykl, otworzycie oczy, zrobicie research, takie badanie i myślę, że może wiele osób będzie chciało zacząć albo nową pracę, albo nowy biznes. Także bardzo ciekawe. Zobaczmy, co w finansach u wodnika. Finanse.
Finanse są wspólne, kochani. Finanse macie wspólne z partnerem, z partnerką. Tutaj uczuciowo bardzo podchodzicie do tych spraw finansowych. Trzymacie wspólnie się razem, możliwe, że na jedno konto na przykład, albo też taka zmiana, że w finansach będzie jakaś wiadomość, list, dokument i będziecie za przyczyną tej wiadomości mieli jakieś bardzo dobre porozumienie. Finanse wspólne i ciekawe, nowe jakieś pomysły. Także bardzo dobrze. Tutaj, moi kochani, zobaczmy teraz w uczuciach co. Uczucia, emocje na ten miesiąc dla wodnika. W uczuciach zmiany. Pamiętajcie, możecie liczyć na przyjaciela w postaci partnera, tak, męża, żony. Jest ktoś, na kogo możecie liczyć, z kim możecie porozmawiać i tutaj jest duża zmiana na plus. Niektóre osoby po takim czasie blokady zaczną ze sobą rozmawiać, skończą się jakieś konflikty, bo tutaj jest duża właśnie pomoc, która idzie od waszych połówek. Także moi drodzy, ja myślę, że otworzycie się w końcu po czasie takim zablokowania. Będzie dobrze. Zobaczmy, co w domu. Co w domu? Rozmowy, nowe projekty, moi drodzy, i w tym domu wodnik poczuje taką chęć zrealizowania czegoś nowego, tak? Tutaj zgłębianie wiedzy też jest pokazane. No i oczywiście w waszym domu trochę musicie liczyć na siebie, trochę też będziecie, moi drodzy, iść do przodu i cofać się, albo stać w miejscu przez chwilę. Będziecie mieli takie wrażenie przynajmniej. Ale oczywiście tutaj jest dobrze, bo macie cały czas jakiś cel, nowy cel w waszym domu i realizację. Może trochę powolniejszą, ale jednak. No dobrze, niektórzy mogą mieć też jakąś ważną sprawę sądową dla domu. Zapomniałam dodać. Dobrze, kochani, i teraz zobaczmy jeszcze, co w waszym zdrowiu.
Przede wszystkim wodnik musi zwrócić uwagę na stawy, kości, nogi, plecy, mięśnie, barki, ramiona również, bo może być problem na przykład z podwójnymi narządami. Ja nie mówię, że tutaj jest też pokazane troszeczkę serce u niektórych, u jednostek, bo mogą być problemy z niedotlenieniem czy czymś takim. Jedna komora serca może gorzej pracować, ale też problemy z błędnikiem, problemy z poruszaniem się troszkę. Może u niektórych to będą nogi albo biodra, stawy, tego typu dolegliwości. Oczywiście, moi drodzy, to jest ogólne czytanie, także tutaj nie dla wszystkich wszystko. Pamiętajcie. I niespodzianki dla wodnika w tym miesiącu. Co będzie niespodzianką? Niespodzianka może być tutaj zmiana w sposobie myślenia, związana zmiana z dzieckiem, tak? Możliwe, że też z edukacją dziecka. Trzeba będzie coś tutaj zmienić, może zmiana szkoły, tak mi się tutaj wydaje, może to być jakaś zmiana programowa, coś będzie zmienionego. I też jeśli macie dzieci, no to też uważajcie na dzieci, bo tutaj jest ostrzeżenie przed jakimś złamaniem albo też skręceniem, czy też żeby coś na dziecko nie spadło. Także może być tak, że jakaś elektroniczna rzecz, która jest położona wyżej, może ulec zniszczeniu i może kogoś na przykład może na nogę upaść, tak? Ja tutaj ostatnio tak powiedziałam jednej pani i tak było. Także uważajcie, żeby Wam jakieś urządzenie elektroniczne się nie uszkodziło i nie zrobiło na przykład krzywdy w nogę, w kolano i może być taki też niespodziewany przypadek. No dobrze, ja Wam życzę powodzenia i ostrzegam tylko to, co widzę. Tarot mój jest intuicyjny, jak najbardziej. No i oczywiście, moi kochani, to są tylko takie moje wizje. Ja Was bardzo gorąco pozdrawiam i życzę powodzenia. Do usłyszenia.